I wtedy wchodzą oni, cali na biało.
Cali na biało.
Dosłownie.
To
Kabaret Neo-Nówka. Co im się stało, że tak wyglądają? A może już jesteście gdzieś w zaświatach, może wcale nie istniejecie. Daj się, daj się szczypnąć, daj się dotknąć. Nie no, wszystko jest okej. Normalnie jak żywi.
Dzień dobry.
Są z nami Radosław Bielecki, Roman Żurek, Michał Gawliński.
Nie, holo, nie hologram.
Witamy panów bardzo serdecznie i słyszałam, że na wesoło opowiecie o kolonoskopii. Bardzo proszę. Tak nas zapowiedzieliście.
Tak, tak, tak.
Tak zrobiliście nam.
W końcu chcieliśmy na poważne tematy, więc uważamy, że to jest ważne.
Kiedy ostatnio mieliście to badanie? No bo idźmy już tym tropem.
Tłusty czwartek.
Idealny moment.
Tak.
Jesteśmy na bieżąco. Jesteśmy na bieżąco, zachęcamy.
Na bieżąco.
No to
Panowie, róbcie kolonoskopię, będziecie wyglądać tak jak my.
jako dziennikarze, którzy zawsze no, nomen omen idą głębiej w temat, zapytam, no i jak?
Cali na biało.
No znamy bary, które przygotowują do kolonoskopii.
Pary?
Bary.
Bary.
Bary, a, okej.
Bary.
Okay. No to pogadajmy może o czymś, o czymś ciekawszym.
<laughs> Dlaczego?
Na przykład o waszym nowym programie, który nazywa się Pokolenie D N A. E, To jest zupełnie nowa rzecz, którą państwo mogą oglądać na scenach w całej Polsce. Biletów już nie ma, także nie ma co w ogóle nawet próbować ich kupić.
A ilość kurcentów hurtowa.
Tak. O czym to jest? Co tym razem wzięliście na warsztat i co was boli, co was śmieszy, co chcieliście skomentować? Bo jesteście tego typu ansamblem, który jednak odnosi się do istniejącej rzeczywistości.
A może zacznijmy od początku. Romek, ty jako założyciel, powiedz, jak to się stało, jak do tego doszło.
Nie.
Nie, nie chcę o tym korytarzu w akademiku. Chcę o tym programie.
Nie, ja chcę posłuchać o tym programie nowym.
To.
No.
Nie, tak naprawdę program jest kolejnym naszym, naszą próbą postawienia sobie pytania, kim jesteśmy jak, jako Polacy. Skąd w ogóle tutaj poszliśmy trochę głębiej, zastanawiamy się, dlaczego się zachowujemy, jak się zachowujemy. Oczywiście w sposób rozrywkowy, ale w tym programie jest też mnóstwo drugiego dna, bo nie tylko chcemy się śmiać, ale chcemy też pokazać pewne zjawiska, dać do myślenia, do zastanowienia. I gdzieś poszliśmy taką drogą, nie chcemy zdradzać za dużo, ale program zaczyna się we wnętrzu kobiety, zaczyna się od początku, poczęcia i tam szukamy odpowiedzi, dlaczego i skąd się to wszystko bierze.
To powiedziałeś tak bardzo ogólnie o tym, jacy my jesteśmy jako Polacy i tak dalej. To jacy my jesteśmy w waszych oczach jako Polacy?
Obserwatorów społecznych.
Co obserwujecie, co się zmieniło najbardziej w nas, w Polakach w ostatnich latach?
Znaczy na pewno jesteśmy mocno podzieleni i my z tym <clears throat> podziałem gdzieś próbujemy walczyć, żeby go zakopać. Może walczyć to to nieodpowiednie słowo, ale próbujemy pokazać, że jako naród jesteśmy wspaniali, tylko po prostu wytoczymy jakąś sztuczną linię podziału i myśmy się okopali po jednej, po drugiej stronie. Zresztą sami to czujemy chociażby przez nasze media społecznościowe, gdzie jak ostatnio pojawił się kolejna wersja sketchu Wigilia, która ma być
Już można hejtować.
Tak.
Która, która, tak, która miałaby być troszeczkę oczyszczająca i pokazująca, jacy jesteśmy, no to jednak ludzie biorą to zero-jedynkowo. Jeżeli jesteś za prawicą, to jesteś za prawicą. Jak nie jesteś za prawicą, no to jesteś po prostu przeciwko. Więc nie ma czegoś takiego, że jesteś gdzieś pomiędzy i my pokazujemy to, co się dzieje, a nas traktują tak, jak my byśmy naprawdę w to wierzyli, to co pokazujemy. I to jest trochę, trochę słabe.
No tak, ludzie traktują to trochę jak publicystykę trochę. I, i to jest...
Sami postawiliście się trochę w tej sytuacji.
Okej, okej, ale, ale w, w, tak jak każdy aktor, jak no przecież moja żona by się zdenerwowała, jakbym był na przykład księdzem w domu też. My normalnie funkcjonujemy w społeczeństwie,
A może by lubiła?
A przychodzi na kolendę co jakiś czas.
ale, ale są, są momenty, które, które bolą, chociażby nasz starszy kolega z kabaretu Otto, który nie rozumie tego Czas i cały czas gdzieś tam próbuje nam szpilki wkładać. Nie chcielibyśmy się odgryzać, no po prostu ma taką wrażliwość, jaką ma, nie?
Mhm.
To, że dajemy się w ogóle e, dzielić.
Czy w...
Tak naprawdę e, problem jest w nas samych, Polakach, że dajemy się ustawiać po tych kątach, że dobra, to ty jesteś po tej stronie, ty po tej stronie. To jest kompletnie niepotrzebne.
To czemu wasza Wigilia czy dwa tysiące dwudziesty piąty nie kończy się optymistycznie? Porozumieniem między ojcem a synem, zaakceptowaniem dziadka.
Czekaj, bo teraz spoilerujesz, no ludzie pójdą, nie będą wiedzieli.
A nie, prób...
Czemu, zapytałam, się nie kończy inaczej?
No.
Bo to bym może...
No to warto przyjść na nasz koncert i e, tam jest odpowiedź.
I zobaczyć, czy tak jest. Rozumiem.
Co jest, co jest dla was największą pożywką przy pisaniu waszych programów, waszych skeczy?
Sprytne.
Czy to jest to, co wyczytacie w newsach, to, co zobaczycie w telewizji, to, co sami przeżyliście, to, co zaobserwowaliście, na przykład będąc w trasie i przyglądając się ludziom w wolnych chwilach?
Zacznijmy od początku.
I, i w jaki sposób e, tworzycie strukturę tych, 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 tych żartów? Czy to jest tak, że robicie sobie metodyczne notatki z tego, co was w danym dniu zaskoczyło, zdziwiło, a potem wracacie do tego i łączycie ze sobą kropki? Czyli upraszczając, jakby spytali Kazika, jak powstają jego teksty.
A wiesz, jaka była odpowiedź?
Tak, nie uderzaj mnie laczkiem, ani nie poprawiaj kopytem.
Bo to, bo to, bo to ja piszę, więc muszę tutaj się ustosunkować.
E, powiedzcie, jakie macie, jakie macie modus operandi takie codzienne?
Nie, tak naprawdę ten program jest programem całościowym, czyli ma jakąś klamrę, jakiś, jakąś kanwę, jakiś temat, który się ciągnie przez cały program, myśl przewodnią, a oprócz tego pokazujemy nas w różnych sytuacjach.
Myśl przewodnią.
W ogóle wychodzimy już od przeszłości, bo na przykład mamy numer o, o początkach, o Lechu, Czechu i Rusie, jak to się zaczęło gdzieś tam w przeszłości.
Mhm.
Później szukamy kolejnych.
Też szukamy tego polskiego genotypu, który, który jakby cały czas się przewija, więc
Przez historię.
I tak, i szukamy jakichś takich odniesień do tego, co nas definiuje, jak, jacy jesteśmy, dlaczego tak się zachowujemy. Na pewno nie jesteśmy też takim kabaretem, który porusza tylko tematy polityczne, bo nas tak gdzieś czasami się próbuje gdzieś zaszufladkować.
Po Wigilii szczególnie.
My tej, my tej polityki mamy naprawdę niewiele, my dużo, dużo pokazujemy sytuacji niezwiązanych z polityką. E, natomiast no, poruszamy tematy, które wydaje nam się, że czasami nikt nie porusza. E, jest, jest sporo takich właśnie tematów.
są ważne, istotne.
Ostatni taki numer mamy właśnie też o jakichś, nie wiem, sy- sytuacjach no takich, które teraz troszeczkę wychodzą, że nie można pewnych rzeczy powiedzieć. Ta poprawność polityczna, podejście do, nie wiem, do obcokrajowców, do inności, do tego.
Hmm.
Też staraliśmy się pokazać taki numer, który jest bardzo mocnym numerem.
A wasze poczucie humoru ewoluuje? Przepraszam, że, że, że ci przerywam, ale jest takie przekonanie, że, no, że rzeczywistość zmienia się bardzo szybko, zmienia się również wrażliwość ludzi, przyzwolenie na pewne tematy, na żartowanie z pewnych tematów. I to, co wypadało na przykład w kabarecie czy w stand-upie robić dziesięć lat temu, dzisiaj już nie uchodzi. Wy się przejmujecie tym, tą zmianą wrażliwości, zwracacie na to uwagę, czy niezależnie od tego, co jest na zewnątrz, to wy jesteście przede wszystkim wsłuchani w siebie?
Sobą.
No właśnie tak, mi się wydaje, że, że, że jesteśmy, ufamy sobie, aczkolwiek nie ma jakby szkoły na robienie kabaretu, na żartowanie w danym okresie, w danej dekadzie i tak dalej.
Hmm.
My to robimy, no czucie, to jest nasze serducho, nie? Jeżeli, jeżeli, wiadomo, publiczność recenzuje nasze numery na żywo.
Tak. To właśnie później Publiczność o tym decyduje, co jest dobre, a co, co złe, czy
Weryfikacja.
Czy jak się nie zaśmieją trzy razy z rzędu w odpowiednim
kierunek, który obraliśmy.
No to musimy to wyrzucić, albo zmienić, albo źle podaliśmy, albo gdzieś, no to zawsze jest w nas.
momencie, to wywalacie.
To nigdy nie jest e, po stronie publiczności, zawsze coś...
No chyba, że to jest... Chyba, że, że to jest też zamierzone, bo mamy rzeczy, które być może nie są śmieszne, ale są ważne, nie? Są istotne, więc tak. Też pozwalamy sobie na takie rzeczy, żeby powiedzieć coś ważnego. Że to tu trochę śmiechu, ale jednak y, jesteśmy,
No mamy poczucie, że, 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 że też od tego jesteśmy.
jesteśmy kabaretem, który stara się wyważyć to, bo musimy ludzi rozśmieszyć, nie? Bo łatwo nam zarzucić, że o, przebieracie się za baby, albo to jest prosty żart i tak dalej. Okej, ale mamy różnych ludzi, musimy im troszeczkę też dopasować, nie możemy im dać takiego trudnego humoru od razu, żeby ich zniechęcić, tylko to fajnie trzeba jakoś ze sobą wymieszać i tak, dokładnie,
Mhm. Czyli trochę disco polo, trochę jazzu.
Trochę tak.
Troch, trochę tak i, i, i to jest jak gdyby nasz też chyba taki znak firmowy, że ktoś, kto najdzie na neonówkę, mniej więcej wie, czego się spodziewać. Wie, że też będzie ostro i że nie będzie jakichś tam zahamowań, ale będzie to ze smakiem, nie? Że nie, nie mamy tak, że zastanawiamy się, obra, z tego nie wolno się śmiać, nie śmiejemy się. Nie, wręcz przeciwnie.
Po co?
Jesteśmy otwarci na różne rzeczy, ale staramy się zrobić to tak, żebyśmy mieli poczucie tego, że to jest dobre, śmieszne i, i nie wstydzimy się tego.
Nie wstydzimy się.
I nie głupie. Chcę zapytać o skoki w bok.
<laughs> Nie, nie, nie na
Staramy się nie,
No macie zawodowe
wizji.
staramy się nie.
Właśnie na wizji.
skoki w bok. Do muzyki, do stand-upu.
Eee. To są, to są bardziej y, momenty, w których e, mamy tyle kabaretu w życiu, że chcemy sobie e, mieć taki malutki wentyl, żeby spełniać swoje marzenia i robić to też, co też lubimy. I, i tylko tyle. A, a Neo-Nówka ma się bardzo dobrze i, i to nie są skoki w bok, to nie są zdrady, e, bo, bo wszyscy o tym wiemy, że, że, że Romek trochę stand-upuje, ja gdzieś tam robię muzykę, Michał ma jakiś, tak, jakąś grupę, trupę teatralną w swojej wsi zbudował, więc, więc to nie są jakieś rzeczy, które by nas poróżniły albo rozwaliły od środka.
Tak, tak. Grupę teatralną.
Znaczy ten rok na pewno poświęciliśmy Neonówce, zrobiliśmy nowy program, bo nagraliśmy poprzedni y, dla telewizji. Teraz my co dwa lata nagrywamy programy dla telewizji. Też niektórzy ludzie na przykład myślą, że my cały czas jesteśmy w telewizji, co jest też dziwne, nie? Albo nas było cały czas pytanie, kiedy nowa wersja Wigilii, kiedy nowa wersja Wigilii. My mówimy, że my nie mamy telewizji, że siadamy i codziennie nagrywamy sketch, jesteśmy, bo ktoś tam coś powiedział w telewizji, to my już jesteśmy i już go wpuszczamy. Ludzie tego nie rozumieją. Mamy tak, że po prostu gramy program przez dwa lata, po dwóch latach go nagrywamy dla telewizji, nie gramy go już i nagrywamy kolejny, znaczy gramy kolejny przez dwa lata i nagrywamy dla telewizji.
Ekwiwalent wydania płyty przez artystę muzycznego.
Tak, ale ludzie myślą na przykład teraz ta nowa wersja Wigilii, dlaczego nie ma nowości? No bo myśmy to zrobili w dwa tysiące dwudziestym trzecim, nagraliśmy to w ogóle w listopadzie, jakaś tam telewizja, nie powiem jaka, puściła to później, więc, więc ludzie
W dwa tysiące dwudziestym czwartym, trzecim nawet.
Wszystko się zmienia.
tak nie, nie, nie widzą tego też, a my też nie jesteśmy, nie jesteśmy w stanie tak na bieżąco tego wszystkiego robić, nie? Ale ten...
Ale warto przychodzić na nasze programy, bo rzeczywiście staramy się, żeby to się zmieniało i dostosowywać, bo to nie jest tak, że my stworzyliśmy program jednego roku i nic się już dalej z programem nie dzieje. Nie, on cały czas żyje przez te dwa lata, co my gramy i tam się cały czas zmienia. To, co zaczniemy, tak, na żywo jest cały czas aktualne.
No i tak, na żywo jest cały czas aktualnie.
I jeszcze jedna rzecz, o której ludzie może nie mają świadomości, bo cały czas się wydaje, że my jesteśmy kabaret. No dobra, kabaret tam gdzieś w jakimś domu kultury, coś tam, co ktoś nam na przykład pisze z domu kultury, mam salę na dwieście, sto pięćdziesiąt osób. No fajnie, ale my gramy na przykład na, nie wiem, trzy tysiące osób, cztery tysięcy, pięć tysięcy.
Pa jak się chwali.
Aha.
E, nie, to nie chodzi o chwalenie się, tylko chodzi o to, że, żeby ludzie też wiedzieli, no bo fajnie doceniamy, na przykład Dawid Podsiadło zagra osiem stadionów, nie? Tylko że my w ciągu roku też zagramy jak nie więcej takich stadionów i to gramy, <laughs> i to
Znowu się chwali.
Zaraz, ale poczekaj, ale do mniejszych miejscowości przecież też jeździcie.
gramy już od lat, i gramy od dwudziestu pięciu lat.
Jeździmy, jeździmy, oczywiście.
No w zasadzie już mniej, bo, bo musi być też duża sala,
Pod warunkiem, że mają stadion.
Duża sala.
Duża sala.
duża sala tutaj.
No cóż, no to przez państwa to wszystko. No stworzyliście potwora, stworzyliście
I bardzo dobrze.
Dokładnie.
popularny kabaret, no teraz macie, nie przyjadą do Domu Kultury.
Zapraszamy dzisiaj generalnie do Radomia, słuchajcie.
O.
Mamy tak, w ogóle lecimy na ten koncert.
Tak.
Mm.
Samolotem.
Do Radomia?
Fajnie, to będzie pierwszy
Tak.
Nie, do
samolot, który tam poleci.
Gratulujemy.
Wrocławia, stamtąd samochodem.
<laughs>
Kabaret Neo-Nówka y, był naszym gościem. Y, bardzo.
Bardzo się cieszymy, że u nas byliście. Lista waszych koncertów na waszej stronie.
Zjedźcie sobie jajeczniczkę też u Andrzeja Polana, bo jest dla was.
Albo kiełbaskę, jeśli wolicie.
Dziękujemy bardzo.
A my...
Tylko żebyście nie ubrudzili tych lodziarskich garniturów.
Panie, przestań już tam ich molestować tyle, bo Li, Liro już czeka tutaj na spotkanie z państwem.
Ja ich w ogóle nie molestuję.
Normalnie przyszedł i zaczął krzyczeć do naszego kierownika planu: Scyzoryk, Scyzoryk, tak na mnie wołają.
Każdy ma
Kaczcie do góry jak kangury.
O, wychowałeś się na tym samym, co ja.